Cześć, ja jestem Hindus i witam Was serdecznie na moim kanale Pamiątki, czyli rusztowania wspomnień. Dzisiaj przychodzę do Was znowu z historią transatlantyka, którego kariera zakończyła się raptem szesnaście miesięcy po tym, jak został zwodowany. Zapraszam.
Lata trzydzieste ubiegłego wieku nie były najszczęśliwszym okresem dla francuskiej floty transatlantyków. O ostatnim z nich, który strawiony został przez ogień, opowiadałem w odcinku poświęconym historii tragedii na statku pasażerskim Normandie w nowojorskim porcie. Jednak pożar na jego pokładzie był tylko jednym z pięciu, jakie wybuchły na francuskich transatlantykach w ciągu tamtej dekady. Statek, który jest bohaterem tego opowiadania, również nie miał szczęścia. Był eksploatowany zaledwie szesnaście miesięcy od momentu wejścia do służby, gdy zbieg nieszczęśliwych okoliczności przekreślił jego dalszą karierę. Stępkę pod nową jednostkę położono w stoczni Chantier w Saint-Nazaire dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku. Ta sama firma wybuduje w przyszłości również między innymi wspomniany transatlantyk Normandii. Niecałe dwa lata później, piętnastego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, gotowy kadłub zszedł z pochylni. Jego wyposażanie zajęło kolejne półtora roku. Finalnie L'Atlantique, bo taką nazwę statek otrzymał na chrzcie, wszedł do służby siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Został wybudowany dla borykającego się w tamtym czasie z problemami technicznymi swoich statków francuskiego armatora Compagnie de Navigation Sud-Atlantique, w skrócie C N S A. Od początku planowano, że nowy liniowiec obsługiwać będzie trasy z francuskich portów do Ameryki Południowej. Do tej pory bowiem szlaki te przemierzały starsze i wolniejsze jednostki, ponieważ zasadniczo francuscy armatorzy sukcesu komercyjnego upatrywali w rejsach na północnym Atlantyku. To zaniedbanie na swoją korzyść postanowił wykorzystać armator L'Atlantique, widząc perspektywy ekonomiczne w poprawie komfortu podróży na tych trasach. Dlatego, gdy wszedł do służby, stał się największym, najszybszym i najbardziej luksusowym transatlantykiem obsługującym rejsy z Europy do Ameryki Południowej. Mógł bowiem płynąć z maksymalną prędkością dwudziestu jeden węzłów i zabrać na pokład tysiąc dwieście trzydzieści osiem pasażerów. Nowy liniowiec o długości dwustu dwudziestu trzech metrów odbiegał swym projektem od dotychczasowych jednostek pływających we flocie C N S A. Miał zdecydowanie mniejsze zanurzenie, bo zaledwie dwadzieścia osiem metrów, i brak wzniosu pokładu, czyli jego charakterystycznego zakrzywienia ku dziobowi i rufie. Przez to swym wyglądem zaskakująco nawiązuje do współczesnych statków wycieczkowych.
Niezbyt piękny transatlantyk o raczej niezgrabnej sylwecie zachwycał jednak swoimi imponującymi wnętrzami. Ich wystrój został zaprojektowany przez dwóch Francuzów, malarza Paula Alberta Bensarda i architekta Pierre'a Pateau, w dominującym ówcześnie stylu Art Deco. Wnętrza wypełniało więc szkło, marmur i różnego gatunku lakierowane drewno. Francuski właściciel dążył do przejęcia z pomocą nowego liniowca klientów pierwszej i drugiej klasy od innych armatorów na południowoatlantyckich szlakach. Dlatego z góry uwzględniono ten aspekt w projekcie nowej jednostki. Wszystkie kabiny pierwszej i drugiej klasy usytuowano tak, by miały własne okna. Tylko pomieszczenia trzeciej klasy znajdowały się we wnętrzu kadłuba. Ponadto pasażerowie mieli dostęp do szeregu restauracji i barów oraz pasażu handlowego z salonem samochodowym włącznie. Tutaj na moment przerwę narrację, żeby dać Wam chwilę czasu na rzut okiem na imponującą aranżację wnętrz tego statku. W momencie wejścia do służby L'Atlantique był jednym z najnowocześniejszych i najbardziej ekskluzywnych liniowców w całej francuskiej flocie pasażerskiej. Znalazł się wtedy również na dwunastej pozycji na liście największych statków świata. siódmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku statek bez pasażerów w rejsie technicznym przepłynął do Buenos Aires, by stąd wyruszyć w swój pierwszy oficjalny rejs. W tym czasie świat nadal odczuwał skutki wielkiego kryzysu. Podróżujący na szlakach z Ameryki Południowej do Europy przyzwyczaili się już, że co prawda armatorzy na tych trasach oferowali gorsze warunki, ale za to w niższej cenie. Dlatego właściciele C N S A zdawali sobie sprawę, że dziewiczy rejs L'Atlantique może okazać się komercyjnym rozczarowaniem.
dwudziestego dziewiątego września tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku statek wyszedł z portu w Buenos Aires i po czterech tygodniach dotarł do Europy. Obawy armatora niestety okazały się uzasadnione. Oferowany prestiż był za drogi jak na potrzeby podróżujących na obsługiwanej przez nowy transatlantyk trasie. Dlatego bardzo rzadko zdarzały się rejsy z kompletem pasażerów na jego pokładzie. Tylko dzięki dotacjom udzielonym przez rząd francuski utrzymywanie statku na południowoatlantyckich szlakach było opłacalne. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku podczas prac konserwacyjnych podwyższono o pięć metrów każdy z kominów transatlantyka, by zapewnić lepsze odprowadzenie spalin, ale również poprawić wygląd jego sylwety. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, po szesnastu miesiącach eksploatacji i odbyciu w ich trakcie dziesięciu udanych rejsów, statek miał przejść do suchego doku w stoczni w Hawrze, gdzie zamierzano przeprowadzić na liniowcu planowane prace remontowo-modernizacyjne. W tym czasie na jego pokładzie znajdowała się tylko szkieletowa załoga licząca dwieście dwadzieścia dziewięć osób. czwartego stycznia około godziny trzeciej trzydzieści nad ranem w trakcie rejsu z Bordeaux nastąpił wypadek, który przypieczętował los transatlantyka. W tym momencie statek znajdował się czterdzieści kilometrów od wybrzeża wyspy Guernsey. W jednej z kabin pierwszej klasy wybuchł pożar. Mimo wysiłków załogi ogień szybko rozprzestrzeniał się po pokładzie, przede wszystkim kanałami technicznymi instalacji elektrycznej. Lakierowane drewno, z którego wykonana była większość wystroju wnętrz, okazało się dla niego doskonałą pożywką. O godzinie szóstej rano, po przeszło dwóch godzinach walki z żywiołem, kapitan René Schoft zdecydował, że nie ma szans na jego opanowanie. Akcji gaśniczej na pokładzie nie sprzyjał fakt, że członkowie załogi nie mieli żadnego doświadczenia w walce z pożarem. W jej trakcie dwunastu z nich poniosło śmierć, w tym przede wszystkim marynarze pracujący w maszynowni, uwięzieni pod pokładem przez szalejący ogień. W tej sytuacji kapitan Schoft rozkazał swojej załodze zejść z pokładu. Podczas opuszczania na wodę jednej z pierwszych łodzi ratunkowych zerwała się utrzymująca ją na żurawiku lina. Znajdujący się w niej marynarze wpadli do wody i siedmiu z nich utonęło. W międzyczasie radiooperator L'Atlantique wysłał wezwanie pomocy, które odebrały jednostki francuskiej marynarki wojennej z baz w Cherbourgu i Breście. Ponieważ pożar wybuchł na transatlantyku, gdy znajdował się on w pobliżu ruchliwych tras żeglugowych, na ratunek przyszły mu jednak cztery znajdujące się niedaleko frachtowce. Niemiecki motorowiec Ruhr przyjął na swój pokład część załogi dryfującej w szalupach. Holenderski i brytyjski parowce Achilles i Erato podjęły z wody większość z pozostałych rozbitków. Paradoksalnie blask szalejącego pożaru ułatwiał akcję ratunkową, oświetlając morze w półmroku zimowego poranka.
Ostatnim, który opuścił pokład transatlantyka, był kapitan Schoft. Pozostał na nim do momentu, gdy marynarze obsługujący żurawiki ostatniej spuszczanej na wodę łodzi ratunkowej zakończyli czynności i wskoczyli do wody. Kapitan Schoft znalazł się za burtą w niekompletnym ubiorze, tak jak opuścił swoją kajutę po ogłoszeniu alarmu pożarowego. Został podjęty wraz z innymi marynarzami przez łódź z frachtowca Achilles. Odstawiono go do portu w Cherbourgu. Kapitan Schoft zszedł na ląd w mundurze pożyczonym mu przez dowódcę holenderskiego frachtowca. Tym, którzy nie mieli szans na pomoc udzielaną przez wcześniej wspomniane frachtowce, na ratunek ruszył pierwszy oficer brytyjskiego drobnicowca Fort Castle, Thomas Henry Wilmot. Dowodząc spuszczoną z jego pokładu łodzią motorową i narażając się na duże niebezpieczeństwo, podpłynął do płonącego transatlantyka. Podjął z wody znajdujących się w niej pozostałych rozbitków. Za swoją postawę został nagrodzony medalem przez francuskie Ministerstwo Marynarki Handlowej, a armator L'Atlantique wręczył mu pamiątkowy złoty zegarek. Dzięki zaangażowaniu załóg innych statków udało się uratować dwustu spośród dwustu dziewiętnastu członków załogi liniowca. I zapewne tylko dlatego, że transatlantyk był akurat w rejsie technicznym, a nie komercyjnym, liczba ofiar nie była większa. Porzucony liniowiec dryfował, a w tym czasie na jego pokładzie nadal szalał pożar. Po południu tego samego dnia, w wyniku wcześniej niepoprawnie przeprowadzonej przez załogę akcji gaśniczej, kadłub statku nierównomiernie wypełniony wodą przechylił się o dwadzieścia stopni na bakburtę. Niesterowany transatlantyk morze pchało na północny wschód. Późnym popołudniem płonący wrak znalazł się w odległości zaledwie sześciu kilometrów od brytyjskiej wyspy Portland. Porzuconą wielką jednostkę, dryfującą w niekontrolowany sposób, na hol dopiero pod wieczór wzięło dziewięć holowników. Stało się tak, gdyż do akcji przystąpiły, rywalizując ze sobą jednostki z Holandii, Francji i Niemiec, licząc, że zgodnie z prawem porzuconego na morzu mienia wejdą w posiadanie ogromnego wraku. W tym czasie transatlantyk wciąż płonął. Nie było już widać płomieni, ale z wnętrza wydobywał się dym. W ciągu trzydziestu godzin udało się go przeholować do portu w Cherbourgu. Akcja trwała tak długo, gdyż stan morza i pogoda nie sprzyjały holowaniu. W jego trakcie kilka holowników zostało uszkodzonych, a sam wrak coraz mocniej przechylał się na burtę. Zachodziła obawa, czy w ogóle uda się go zaciągnąć do portu. Po dotarciu do Cherbourga jeszcze przez kolejne trzy dni, do ósmego stycznia, strażacy walczyli z trawiącym statek pożarem.
Jednak pierwszymi osobami, które powtórnie weszły na pokład transatlantyka, było dwóch członków załogi francuskiego holownika Minotaure, biorącego udział w akcji. Narażając życie, podnieśli na wraku banderę narodową, by tym symbolicznym gestem objąć go w posiadanie. Zawieszona flaga szybko zczerniała w kłębach dymu wydobywającego się z jego wnętrza. Tymczasem kapitanowie holowników z trzech państw biorący udział w akcji złożyli pisemne raporty w Izbie Handlowej w Cherbourgu, która miała rozstrzygnąć, kto faktycznie uratował wrak i jest jego właścicielem jako mienia porzuconego na morzu. W trakcie toczącego się postępowania kapitan Szoff twierdził, że L'Atlantique nie został oficjalnie porzucony, ponieważ upoważnił kapitana francuskiego holownika Minotaure do przejęcia dowodzenia akcją jego ratowania. Jak się łatwo domyślić, roszczenia kapitanów holowników z innych państw do wraku zostały odrzucone. Otrzymali oni wyłącznie należne wynagrodzenie za wykonaną pracę. Dopiero po ugaszeniu liniowca można było przystąpić do wypompowania wody z jego wnętrza i oględzin. W ich trakcie w dolnych partiach pokładu natknięto się na spalone zwłoki pięciu członków załogi transatlantyka. Szczątki tylko dwóch z nich udało się zidentyfikować. Już na podstawie wstępnych oględzin ustalono, jak bardzo niszczycielski był pożar. Strawił wszystkie pomieszczenia na pokładach od A do F. Pożar zdeformował również szereg płyt poszycia kadłuba poniżej linii wody. Natomiast ku zaskoczeniu ekspertów ogień nie dotarł do maszynowni. Mimo to właściciel statku upierał się, żeby uznać go za całkowicie utracony, tak by uzyskać odszkodowanie w pełnej kwocie. Firma ubezpieczeniowa stała jednak na stanowisku, że jednostka nadaje się do remontu. Powołano komisję, która miała oszacować jego koszt. Spór trwał trzy lata. W lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku zakończył się ugodą, na mocy której armator otrzymał odszkodowanie w kwocie prawie siedmiu milionów ówczesnych dolarów, która odpowiadałaby obecnym stu trzydziestu trzem. Za uzyskane środki C N S A nabył nowy, szybszy, ale za to mniejszy statek pasażerski, który obsługiwałby południowoatlantycki szlak żeglugowy z Francji do Ameryki Południowej. Jednostka, którą ukończono w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, otrzymała nazwę Pasteur. Tymczasem śledztwo przeprowadzone po pożarze L'Atlantique nie pozwoliło na jednoznaczne ustalenie jego przyczyn. Jedną ze stawianych hipotez, której jednak nie udało się potwierdzić, było zwarcie w instalacji elektrycznej w kabinie pierwszej klasy. Oczywiście nie zabrakło również plotek o celowym podłożeniu ognia. Do czasu zakończenia wspomnianą ugodą sporu armatora z ubezpieczycielem wrak rdzewiał w porcie w Cherbourgu. Po otrzymaniu odszkodowania C N S A od razu sprzedała go jako złom. Kadłub został odholowany w lutym tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku do stoczni w Glasgow, gdzie miesiąc później przystąpiono do jego rozbiórki.
Pożar L'Atlantique nie był pierwszym w tamtym okresie, bo zaledwie osiem miesięcy wcześniej ogień strawił będący w swoim dziewiczym rejsie francuski liniowiec Georges Philippar. W jego wyniku statek zatonął, zabierając ze sobą na dno pięćdziesiąt cztery osoby. Przyczyną pożaru, jak ustaliło śledztwo, była wadliwa instalacja elektryczna. W tej sytuacji w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku władze francuskie zaostrzyły przepisy bezpieczeństwa dotyczące floty pasażerskiej. Przede wszystkim zabronione było wykorzystywanie drewna jako materiału wykończeniowego na klatkach schodowych i w szybach wind. Natomiast wykładziny ścienne i podłogowe powinny być zabezpieczone środkami ograniczającymi ich palność. Ponadto wszyscy członkowie załóg mieli przejść szkolenie w zakresie zwalczania pożarów, a każda jednostka pasażerska o pojemności przekraczającej piętnaście tysięcy ton winna mieć na pokładzie trzech zawodowych strażaków. Mimo tych obostrzeń w następnych latach doszło do kolejnych trzech pożarów francuskich transatlantyków, z których ostatnim wybuchł na wielkim liniowcu Normandie. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki.